Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam mojego chomiczka, właśnie on sobie tutaj lata. Także tu jest jego domek. Ma sobie on tak, kółeczko, ma jedno ten i tutaj ma rurkę. Właśnie jak widzicie, może się nawet wpiąć. Widzicie, jak on duży jest, taki, powiedzmy, taki jest. Także macie jeszcze tutaj ten. Nie mogę otworzyć, bo może uciekać. Widzicie, jakby zaraz nie uciekał. Yy, on ma tutuś chyba, nie wiem. Tak go siostra nazwała. Nie? Chomiczek. Tutaj. I teraz tak, tu mamy domek. Jego domek ma trzy razy domek. Także jego domek ma na ten. Taki. Tutaj widzicie, jak macie taki dom. Tam daję mu troszeczkę papieru. Tam ma wodę. I w ogóle. Tutaj ma kołowrotek. Jakby się jeszcze kręcił, ale on się nie kręci. Ja włożę palca, albo nie mogę wyjąć. I tutaj ma miskę. Właśnie jedzenia mu nie dałem, ale to jakbym miał, bo muszę kupić. Jeszcze dzisiaj kupię. Także to jest moja cała klatka. Także to było chyba w tym odcinku, tam jest chomik. To było w tym odcinku na tyle. Dawajcie lajki, subskrybujcie mój kanał. I to było na tyle. Nara!